Siemanko, mówiłem wam o tym, że nagram wam piosenkę, ja, y, którą napisałam, jak miałem pięć lat. Więc teraz wam ją zaśpiewam. Y, nie no, raczej wam przeczytam, bo wtedy nie umiałem śpiewać, to nie wiedziałam, jak to w ogóle przyszło. Mama mi śpiewała, no i ym, dobra, to słuchajcie, czytam wam tekst piosenki. Tytuł to Myślałem o tym, czego nie widział świat. Dobra, zaczynam. Myślałem o tym, czego nie widział świat. Czasami myślę, co robię nie tak, ale wiedziałem, jak, ym, jak wszystko pójdzie, bo cały świat mnie skradł i nic mi nie zostało, ale wiedziałem, że moich kumpli nie zawiodą i pójdę dalej i nic mnie nie zatrzyma, bo jesteśmy silni ten ostatni raz. Myślałem o tym, że chcę się poprawić, ale wyszło nie tak. Czasami myślę co, um, o tym, czego nie myślałem, ale wpada mi do głowy myśl po myśli. Czasami myślę, co, co poszło nie tak ten ostatni raz, a ja myślę, że mam wszystko, czego mi brak. Czasami myślę, czy świat mnie nie zostawi, bo mojego kumpla mi skradł. Ten ostatni raz myślałem o tym, czy mam kumpli, bo został mi tylko jeden, ale myślałem o tym ostatni raz. Czasami myślę o tym, czego nie myślałem, ale wpada mi do głowy myśl po myśli. Czasami myślę, co poszło nie tak ten ostatni raz. Po tym, co przeżyłem, myślałem, że chcę zniknąć, ale powstrzymał mnie nie jeden brat. Chciałem zniknąć, ale wyszło nie tak. Dobra, słuchajcie, także to jest moja wymyślona piosenka, którą napisałam, jak miałem pięć lat. No więc słuchajcie, jeśli chcecie nową piosenkę, no to zostawcie łapki w górę. No a cóż, ja się biorę za nagrywanie kolejnych filmów. No także zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na ten kanał. Pozdrawiam moich dwóch subskrybentów, którzy już mnie subskrybują. Do zobaczenia i cześć!